Znasz to uczucie, gdy zdajesz sobie sprawę, że zostałeś oszukany? Dokładnie tak czują się właściciele tych 7 SUV-ów za każdym razem, gdy odpalają swoje samochody. Uchronimy cię przed popełnieniem tego błędu. Jesteś gotowy dowiedzieć się, które modele powinny mieć naklejkę ostrzegawczą? Przekonajmy się. Na początek mamy modele Jeep 4xe. Kiedy myślisz o Jeepie, prawdopodobnie myślisz o wytrzymałości, niezawodności i możliwościach jazdy w terenie. Ale wraz z ich hybrydowymi modelami 4xe, w tym Wrangler i Grand Cherokee, kultowa reputacja Jeepa poważnie ucierpiała. Te SUV-y były reklamowane jako idealne połączenie legendarnych osiągów Jeepa i nowoczesnej, przyjaznej dla środowiska technologii hybrydowej. Brzmi jak najlepsze z obu światów. Niestety, dla wielu właścicieli ta obietnica szybko przeradza się w rozczarowanie. Największym problemem modeli Jeep 4xe jest ich hybrydowy system akumulatorów. To, co powinno być sercem innowacyjnej maszyny terenowej, jest zamiast tego potencjalnym zagrożeniem pożarowym. Raporty o awariach akumulatorów powodujących pożary pojazdów sprawiają, że nawet najbardziej oddani entuzjaści Jeepów są na krawędzi. Wyobraź sobie wyścig terenowy, czując się niezniszczalnym, a potem czujesz zapach czegoś palącego się i zdajesz sobie sprawę, że to twój własny pojazd. Problemy nie kończą się na akumulatorze. Te hybrydy są nękane przez awarie skrzyni biegów, które frustrują i irytują właścicieli. Dodaj do tego mnóstwo usterek elektronicznych, a otrzymasz samochód, który spędza więcej czasu w warsztacie niż na drodze. Mechanicy często są zagubieni, próbując zdiagnozować problemy. Jeśli marzysz o zimowych przygodach terenowych, modele 4xe mają w zanadrzu kolejną niespodziankę – słabą wydajność układu hybrydowego w zimne dni. Wielu właścicieli zgłasza, że układ hybrydowy ma problemy w niskich temperaturach, co obniża ogólną wydajność pojazdu. Dla marki, która zbudowała swoją renomę na podboju wszelkiego rodzaju szlaków, jest to duże rozczarowanie. Jeden z miażdżących raportów podsumował to następująco. Modele Jeep 4xe mają zbyt wiele nierozwiązanych problemów, aby wzbudzić zaufanie co do ich długowieczności. Właściciele czują, że płacą dużo pieniędzy za pojazd, który w najlepszym razie jest zawodny, a w najgorszym niebezpieczny. Oto zabawna rzecz. Cała reputacja Jeepa opiera się na obietnicy wszechstronności i wytrzymałości. Ale w przypadku modeli 4xe wydaje się, że stworzyli hybrydę, która nigdzie nie jedzie i wymaga ciągłych napraw. Dla każdego, kto oczekuje legendarnej trwałości Jeepa, te hybrydy są ogromnym rozczarowaniem. Następny na liście jest Nissan Rogue. Nissan Rogue to jeden z tych SUV-ów, które widzisz wszędzie. Popularny wybór dla rodzin i osób dojeżdżających codziennie do pracy. Na pierwszy rzut oka wydaje się być niezawodnym i wytrzymałym pojazdem.
Jednak pod jego eleganckim wyglądem zewnętrznym kryje się wiele problemów, które sprawiły, że zyskał reputację niezawodnego pojazdu. Jeśli rozważasz zakup Rogue jako swojego następnego pojazdu, powinieneś to wiedzieć. Sercem problemów Nissana Rogue jest jego turbodoładowany trzycylindrowy silnik. Silnik ten wykorzystuje technologię zmiennego sprężania, która obiecuje lepszą wydajność i osiągi. Ale oto brutalna rzeczywistość. Ta technologia jest zbyt skomplikowana i podatna na awarie. Wewnętrzne awarie łożysk i łączników to powszechne problemy, które mogą prowadzić do katastrofalnej awarii silnika. Wyobraź sobie, że jedziesz autostradą, wszystko wydaje się normalne, a potem nagle słyszysz dziwny stukot. Zanim zorientujesz się, co się dzieje, moc spada, a silnik całkowicie przestaje działać. Dla wielu właścicieli Rogue nie jest to hipotetyczna sytuacja, to ich rzeczywistość. Jakby problemów z silnikiem było mało, bezstopniowa skrzynia biegów CVT Rogue'a dodaje kolejną warstwę bólu głowy. CVT są znane z przedwczesnej awarii. W przeciwieństwie do tradycyjnych skrzyń biegów, CVT Rogue'a nie można naprawić. Jeśli ulegnie awarii, należy ją całkowicie wymienić, pozostawiając ogromną dziurę w portfelu. Problemy Rogue'a stały się tak poważne, że Narodowa Administracja Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego, NHTSA, wszczęła dochodzenie w sprawie awarii silnika. Kiedy rząd zaczyna badać pojazd, jest to duży czerwony sygnał ostrzegawczy. Dla właścicieli Rogue'a jest to zarówno ostrzeżenie, jak i nadzieja, że Nissan będzie zmuszony wziąć odpowiedzialność. Posiadanie Nissana Rogue jest jak gra w rosyjską ruletkę z portfelem. Nie chodzi o to, czy się zepsuje, ale kiedy. A kiedy to nastąpi, będziesz musiał zapłacić rachunki za naprawę, które będą porównywalne z wartością samego samochodu. Od napraw silnika po wymianę skrzyni biegów, Rogue to finansowa czarna dziura czekająca, aby połknąć cię w całości. Jest też obciążenie emocjonalne. Za każdym razem, gdy przekręcasz kluczyk, zastanawiasz się, czy mój silnik dziś zawiedzie. Tego rodzaju stres nie jest tym, czego ktokolwiek oczekuje od swojego codziennego kierowcy. Jak na SUV-a, który ma zapewniać spokój ducha, Rogue zapewnia coś przeciwnego. Porozmawiajmy teraz o Chryslerze Pacifica Hybrid. Chrysler Pacifica Hybrid miał zrewolucjonizować rynek minivanów, łącząc praktyczność rodziny z zaawansowaną technologią hybrydową. Obiecywał oszczędność paliwa, przyjazność dla środowiska i wszystkie funkcje, których można oczekiwać od nowoczesnego minivana. Ale w rzeczywistości Pacifica Hybrid była przestrogą, udowadniając, że innowacja bez niezawodności to przepis na katastrofę. Problemy Pacifica Hybrid zaczynają się od układu hybrydowego, który okazał się daleki od niezawodności. Właściciele zgłaszają częste awarie, od wyłączania się układu podczas jazdy do całkowitych awarii.
Wyobraź sobie, że wyruszasz w rodzinną podróż samochodem z dziećmi na tylnym siedzeniu i pełnym bagażnikiem, gdy układ hybrydowy postanawia się zepsuć. Zostajesz na poboczu drogi, próbując zrozumieć, jak minivan za 40 tysięcy dolarów stał się takim obciążeniem. Jeszcze bardziej alarmujące jest ryzyko pożaru związane z Pacifica Hybrid. Problemy z układem hybrydowym i akumulatorem doprowadziły do licznych wycofań, ponieważ stanowią poważne zagrożenie dla bezpieczeństwa. Myśl o zapaleniu się minivana w garażu lub na autostradzie to koszmar każdego rodzica. Pacifica Hybrid jest nie tylko zawodna, ale również niezwykle trudna do naprawy. Mechanicy Chryslera, którzy powinni znać te samochody dogłębnie, często mają problemy z diagnozowaniem i naprawianiem usterek. Oznacza to, że właściciele czekają na naprawy tygodniami, a nawet miesiącami. Wymarzony hybrydowy minivan ląduje w warsztacie, podczas gdy rodziny szukają alternatywnego środka transportu. Pacifica Hybrid została dotknięta tak wieloma wycofaniami, że praktycznie bije rekordy. To nie są drobne poprawki, ale poważne problemy z bezpieczeństwem. Każde wycofanie jest kolejnym przypomnieniem, że Chrysler mógł pośpieszyć się z wprowadzeniem tego pojazdu na rynek, nie zajmując się wszystkimi jego wadami. Pacifica Hybrid była reklamowana jako idealny pojazd rodzinny, ale jej problemy z niezawodnością opowiadają inną historię. Rodziny chcą minivana, któremu mogą zaufać, aby bezpiecznie i niezawodnie przewozić swoich bliskich, ale zamiast tego Pacifica Hybrid przynosi ciągły stres, a ryzyko bezpieczeństwa i awarie przewyższają wszelkie oszczędności paliwa. Jasne, Pacifica Hybrid może zaoszczędzić trochę pieniędzy na stacji benzynowej. Ale te oszczędności szybko zostają zniwelowane przez koszty bieżących napraw i emocjonalny ciężar radzenia sobie z problemami. Trudno czuć się dobrze z ekologicznym wyborem, gdy samochód spędza więcej czasu w warsztacie niż na drodze. Przejdźmy teraz do Forda Bronco Sport. Ford Bronco Sport wkroczył na scenę, obiecując możliwości terenowe i przygodę w kompaktowym, stylowym opakowaniu. Szybko stał się ulubieńcem miłośników outdooru i weekendowych wojowników. Ale pod wytrzymałą powłoką zewnętrzną kryje się wiele kwestii, które zamieniają marzenia o przygodach w koszmary. Sercem problemów Bronco Sport jest jego 1,5-litrowy silnik EcoBoost. Choć może brzmieć jak mocny mały silnik, stał się niesławny z powodu krytycznego problemu pękniętych wtryskiwaczy paliwa. Pęknięcia te mogą prowadzić do wycieków paliwa, co w najgorszym przypadku może spowodować pożar silnika. Ford ogłosił nawet wycofanie pojazdów z powodu tego problemu, ale dla wielu właścicieli szkody finansowe i emocjonalne zostały już wyrządzone. Wyobraź sobie, że wyruszasz na kemping, gotowy na podbój wielkich terenów, tylko po to, aby zobaczyć dym buchający spod maski.
To nie jest przygoda, o jakiej ktokolwiek marzy. Jeśli ryzyko pożaru nie jest wystarczające, silnik EcoBoost cierpi również na awarię turbosprężarki i problemy z przegrzewaniem. Te problemy mogą sprawić, że kierowcy zostaną uwięzieni na środku niczego, daleko od cywilizacji, z pojazdem, który nie jest stworzony do radzenia sobie z żywiołami. W przypadku pojazdu reklamowanego jako wytrzymały samochód terenowy, te problemy z niezawodnością są ogromnym rozczarowaniem. Ford wymienia wiele z tych wadliwych silników w ramach gwarancji, ale sama liczba wymian budzi poważne wątpliwości co do trwałości Bronco Sport. Dla właścicieli oznacza to często wielokrotne wizyty w salonie, długie oczekiwanie na naprawy i narastającą frustrację, ponieważ ich rzekomy pojazd przygodowy spędza więcej czasu w warsztacie niż na szlaku. Nazwa Ford Bronco przywołuje obrazy solidnej niezawodności i możliwości jazdy w każdym terenie, ale Bronco Sport ma problemy, aby sprostać temu dziedzictwu. Zamiast być niezawodnym towarzyszem przygód terenowych, wydaje się bardziej hazardem. Właściciele zastanawiają się, czy mój samochód dziś odpali, czy się przegrzeje, czy się zapali? To nie jest rodzaj stresu, którego potrzebujesz podczas codziennych dojazdów do pracy lub przygód na łonie natury. Oprócz ryzyka związanego z bezpieczeństwem i kłopotami z naprawami, Bronco Sport również obciąża portfele właścicieli. Ciągłe naprawy, wymiany silnika i przestoje szybko się sumują, zamieniając ten SUV w finansowy ból głowy. To, co zaczyna się jako inwestycja w przygodę, szybko zamienia się w studnię bez dna. Infiniti QX50. Samochody luksusowe są często uważane za szczyt jakości, komfortu i niezawodności, ale Infiniti QX50 jest doskonałym przykładem tego, jak prestiżowa marka i wysoka cena nie zawsze gwarantują świetne wrażenia z jazdy. Pod jego wysokiej klasy wyglądem zewnętrznym kryje się wiele problemów, które sprawiają, że właściciele żałują swojego wyboru. Infiniti QX50 to w zasadzie luksusowy odpowiednik Nissana Rogue. Choć ma skórzane siedzenia i wykończenie premium, dziedziczy również ten sam turbodoładowany trzycylindrowy silnik i bezstopniową skrzynię biegów CVT, które nękają Rogue. Te komponenty są notorycznie zawodne, technologia zmiennego sprężania silnika powoduje częste awarie, a skrzynia biegów CVT jest podatna na przedwczesne zużycie. Mówiąc prościej, QX50 to droższy bliźniak Rogue, z tymi samymi problemami, tylko w bardziej luksusowym opakowaniu. Jak na samochód reklamowany jako luksusowy SUV, problemy z niezawodnością QX50 są szokujące. Konsumenci oczekują, że samochody w tym przedziale cenowym zapewnią spokój ducha, a nie ciągłe wizyty w warsztacie. Ironia jest oczywista. Płacisz wysoką cenę za samochód, który oferuje niezawodność na poziomie budżetowym. To tak, jakby wydać fortunę na polędwicę wołową i skończyć z fast foodowym smakiem. Nawet Consumer Reports, wiarygodne źródło informacji o niezawodności samochodów, przyznało QX50 niską ocenę.
Ich werdykt znacznie poniżej średniej oceny niezawodności, co czyni go wątpliwym wyborem dla osób poszukujących niezawodnego luksusowego SUV-a. Recenzje wskazują, że posiadanie tego samochodu przypomina raczej obowiązek niż przyjemność, ponieważ częste naprawy przyćmiewają jego wysokiej klasy funkcje. Infiniti, niegdyś silny konkurent na rynku luksusowych SUV-ów, ucierpiało z powodu modeli takich jak QX50. Umieszczając problematyczną technologię Nissana w droższym modelu, Infiniti sprawiło, że wielu klientów poczuło się oszukanych. To rodzi poważne pytania o długoterminowe zaangażowanie marki w jakość. W przypadku QX50 nie tylko początkowy koszt jest bolesny. Stała konserwacja, drogie naprawy i potencjalne awarie silnika lub skrzyni biegów sprawiają, że ten SUV jest obciążeniem finansowym. To, co powinno być długoterminową inwestycją luksusową, często zamienia się w studnię bez dna. Infiniti QX50 może wyglądać jak marzenie na wystawie, ale dla wielu właścicieli szybko zamienia się w koszmar. Wykorzystując te same zawodne komponenty co Nissan Rogue, nie spełnia oczekiwań wobec luksusowego SUV-a. Jeśli szukasz niezawodnego, wygodnego pojazdu, powinieneś poszukać gdzie indziej, ponieważ w przypadku QX50 płacisz więcej za te same problemy w ładniejszym opakowaniu. Chevrolet Silverado i GMC Sierra. Chevrolet Silverado i GMC Sierra od dawna uważane są za ikony amerykańskiej doskonałości motoryzacyjnej. Potężne, niezawodne ciężarówki, które zyskały reputację dzięki obietnicy solidnej wydajności. Jednak ostatnie problemy nadszarpnęły tę spuściznę, zamieniając te konie robocze w źródło frustracji dla ich wiernych fanów. Jeśli rozważasz zakup jednej z tych pełnowymiarowych ciężarówek, musisz wiedzieć, na co się piszesz. Sercem problemów z niezawodnością Silverado i Sierra jest technologia dezaktywacji cylindrów, która ma na celu poprawę oszczędności paliwa poprzez wyłączenie niektórych cylindrów silnika przy niskim obciążeniu. Choć może to brzmieć jak sprytna innowacja, w rzeczywistości powoduje awarię silnika i gaśnięcie silnika z alarmującą częstotliwością. Wyobraź sobie, że jedziesz autostradą w swoim nowym samochodzie ciężarowym, gdy nagle słyszysz głośny zgrzyt dochodzący spod maski. Zanim zdążysz cokolwiek zrobić, silnik gaśnie, pozostawiając cię na poboczu drogi. Dla wielu właścicieli ten koszmar stał się aż nazbyt znajomy. Gdy dochodzi do awarii, są one czymś więcej niż tylko drobnymi niedogodnościami, powodują katastrofalne uszkodzenia silnika. W niektórych przypadkach wymagana jest całkowita wymiana silnika, naprawa, która może kosztować tysiące dolarów. Nawet w okresie gwarancji trudno zignorować stres i przestoje związane z tak poważną awarią. Problem stał się tak powszechny, że złożono pozwy zbiorowe przeciwko General Motors. Właściciele uważają, że GM powinien zostać pociągnięty do odpowiedzialności za świadomą sprzedaż ciężarówek z tak poważnymi problemami z niezawodnością.
Dla firmy, która zbudowała swoją reputację na trwałości, spędzanie więcej czasu w sądzie niż na liniach montażowych jest poważnym sygnałem ostrzegawczym. Jakby problemów z silnikiem było mało, Silverado i Sierra mają również problemy z 10-biegową automatyczną skrzynią biegów. Gwałtowne zmiany biegów, nagłe awarie i słaba niezawodność sprawiają, że właściciele mają wrażenie, że ich ciężarówki są wszystkim innym, tylko niepłynne. W przypadku pojazdów, które są reklamowane jako niezawodne konie robocze, te problemy ze skrzynią biegów są poważnym ciosem. Koszmar niezawodności nie ogranicza się do Silverado i Sierra. Pełnowymiarowe SUV-y, takie jak Chevrolet Tahoe, GMC Yukon i Cadillac Escalade, które wykorzystują te same elementy silnika i skrzyni biegów, również cierpią na te problemy. Wygląda na to, że GM postanowiło zagrać w ruletkę całą swoją ofertą, a kupujący płacą cenę. Bolesne jest widzieć, jak ciężarówki z tak bogatą historią spadają tak nisko. Przez dziesięciolecia Silverado i Sierra były kręgosłupem amerykańskich dróg, zaufanymi przez rodziny, wykonawców i poszukiwaczy przygód. Ale z powodu awarii silnika, uszkodzeń i problemów ze skrzynią biegów, te ciężarówki stały się ryzykiem, na które wielu nie może sobie pozwolić. Nawet jeśli twój samochód ciężarowy jest nadal na gwarancji, przestoje, niedogodności i stres związany z ciągłymi naprawami są znaczące. A jeśli gwarancja wygasła, rachunki za naprawy mogą być astronomiczne, co sprawia, że te samochody ciężarowe są kiepską inwestycją długoterminową. Chevrolet Silverado i GMC Sierra nie są już niezawodnymi, mocnymi maszynami, jakimi były kiedyś. Z powodu awarii silnika, gaśnięć i problemów z przekładnią, te samochody ciężarowe stały się bardziej obciążeniem niż atutem. Dla kupujących poszukujących niezawodności i spokoju ducha nadszedł czas, aby spojrzeć poza te niegdyś kultowe modele, ponieważ posiadanie Silverado lub Sierra dzisiaj wydaje się bardziej rzutem kością niż mądrą inwestycją. Na koniec mamy GMC Yukon, Chevrolet Tahoe i Cadillac Escalade. Jeśli chodzi o pełnowymiarowe SUV, GMC Yukon, Chevrolet Tahoe i Cadillac Escalade od dawna uważane są za uosobienie luksusu i praktyczności. Te pojazdy obiecują przestronne wnętrza, mocne silniki i prestiż posiadania topowego SUV-a. Ale pod ich ekskluzywnym wyglądem zewnętrznym kryje się niepokojąca rzeczywistość. Szereg problemów z niezawodnością, które sprawiają, że te SUV-y są równie ryzykowne, co drogie. Te SUV-y wykorzystują tę samą technologię dezaktywacji cylindrów, która wywołała spustoszenie w ciężarówkach Chevrolet Silverado i GMC Sierra. Ten system, mający na celu poprawę oszczędności paliwa, stał się piętą achillesową tych SUV-ów. Awarie i usterki silnika są powszechne, często skutkując katastrofalnymi uszkodzeniami wymagającymi całkowitej wymiany silnika. Wyobraź sobie, że wyruszasz w rodzinną podróż samochodem i nagle silnik zaczyna gaśnieć na opustoszałej autostradzie. Dla właścicieli tych pełnowymiarowych SUV-ów taki scenariusz jest nie tylko możliwy, jest przerażająco powszechny.
Problemy nie kończą się na silnikach. 10-biegowe automatyczne skrzynie biegów w tych SUV-ach mają swoje własne problemy, w tym nierówną zmianę biegów i nagłe awarie. W przypadku samochodów, które są reklamowane jako premium, brak płynnej, niezawodnej jazdy jest gorzką pigułką do przełknięcia. Nawet gdy te problemy są objęte gwarancją, niedogodności związane z powtarzającymi się awariami i długim czasem naprawy odbierają swoje żniwo. Właściciele są zmuszeni do częstych wizyt w salonie, oglądając swoje luksusowe SUV-y stojące w centrach serwisowych zamiast ścigać się na otwartej drodze. Kiedy inwestujesz w Cadillaca Escalade lub GMC Yukon, nie płacisz tylko za transport, ale także za zapewnienie jakości, komfortu i prestiżu. Niestety, problemy z niezawodnością tych pojazdów sprawiają, że wielu właścicieli czuje się oszukanych. Te SUV-y mają symbolizować sukces i niezawodność, ale zamiast tego stają się źródłem stresu finansowego i emocjonalnego. Początkowy koszt tych SUV-ów jest wysoki, ale prawdziwe wydatki wynikają z ciągłych napraw, wymiany silnika i skrzyni biegów. Nawet drobne naprawy mogą być kosztowne ze względu na wysokiej klasy podzespoły, co sprawia, że te pojazdy mogą stać się potencjalnym obciążeniem finansowym w dłuższej perspektywie. Problemy trapiące Yukon, Tahoe i Escalade są częścią szerszego kryzysu niezawodności w całej gamie pełnowymiarowych modeli General Motors. Właściciele i eksperci branżowi krytykują GM za to, że nie rozwiązał tych systemowych problemów, które nadszarpnęły reputację niektórych z jego najbardziej kultowych modeli. GMC Yukon, Chevrolet Tahoe i Cadillac Escalade mogą wyglądać jak samochody marzeń na wystawie, ale dla wielu właścicieli szybko zamieniają się w koszmary. Z powodu awarii silnika, problemów z przekładnią i częstych napraw, te SUV-y są dalekie od luksusu i niezawodności, które obiecują. Jeśli szukasz pełnowymiarowego SUV-a klasy premium, powinieneś dwa razy się zastanowić, zanim zainwestujesz w jeden z tych problematycznych modeli. Twój portfel i twoja cierpliwość będą ci wdzięczne. Przeprowadziliśmy cię przez surowe realia niektórych z najpopularniejszych SUV-ów na rynku. Pojazdy, które obiecują niezawodność, wydajność i luksus, ale nie spełniają oczekiwań tam, gdzie jest to najbardziej potrzebne. Od katastrofalnych awarii silnika po problemy z przekładnią, te modele pozostawiły niezliczonych właścicieli na uboczu, rozczarowanych i z portfelami znacznie lżejszymi, niż się spodziewali. Oto twarda prawda. Prawdziwa wartość samochodu to nie tylko cena katalogowa. To niekończące się naprawy, nieprzespane noce, obawy o niezawodność i stracony czas na rozwiązywanie problemów. Niezależnie od tego, czy chodzi o zagrożenie pożarowe Forda Bronco Sport, rozczarowanie luksusem Infiniti QX50, czy powszechne awarie w całej ofercie GM, te SUV-y pokazują, że wygląd może mylić. Ale nie musisz wpaść w tę samą pułapkę. Zanim podpiszesz umowę, zrób pracę domową. Przestudiuj raporty o niezawodności, przeczytaj opinie właścicieli i zadaj trudne pytania o trwałość.
Pamiętaj, lśniące powierzchnie zewnętrzne i efektowny marketing nic nie znaczą, jeśli samochód spędza więcej czasu w warsztacie niż na drodze. Ponieważ pod koniec dnia niezawodny samochód to nie tylko środek transportu, to spokój ducha. Bądź poinformowany, bądź ostrożny i ruszaj w drogę samochodem, na którym naprawdę możesz polegać.